Cześć, jest dzisiaj z nami Xperia dziesięć dwa, tak to się chyba wymawia. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, jak tego telefonu używało mi się przez ostatni tydzień, zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od tego, że ja prywatnie telefony Sony bardzo lubię. Przez lata używałem telefonu Sony, później używała go moja córka, w związku z czym postaram się być obiektywny, ale czasami może być ciężko, to takie zastrzeżenie. To jest jedna rzecz. I druga rzecz, szkoda, że z Sony stało się to, co się stało, czyli chińska konkurencja pokonała Japończyków, jednak cena ma znaczenie, nie tylko jakość. No a Chińczycy poszli najpierw z ceną, później z jakością, a Sony jest tu, gdzie jest, czyli te telefony są tylko dodatkiem do jej biznesu. Na szczęście Sony zarabia gdzie indziej, w związku z czym jak się gdzieś zarabia i ktoś ma fantazję, to może tracić i Sony akurat na telefonach traci. Telefon kosztuje tysiąc osiemset złotych, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć oczywiście dokładnie, w związku z czym sugerowałoby to klasę średnią wyższą, natomiast jak zerkniemy w specyfikację, no to niestety po specyfikacji oceniłbym ten telefon jako klasę średnią, średnią albo niższą. No w związku z czym Sony zawsze się ceniło. Zobaczmy, czy te pieniądze, jej wycena ma pokrycie w rzeczywistości, czyli ile jest wart ten telefon. Zaczynamy oczywiście od budowy i od wykonania i tutaj od razu na dzień dobry pierwsze kontrowersje, dlatego że telefon jest prostokątny, nie żaden zaokrąglony, zaoblony. No i jak widzicie, ramek z każdej strony jest strasznie dużo. I na dole, i na górze, i z lewej, i z prawej strony. On ma proporcję dwadzieścia jeden do dziewięciu, w związku z czym jest wąski, dosyć dobrze, a nawet bardzo dobrze trzyma się w ręku. No ale te ramki w świecie bezramkowych konstrukcji wyglądają troszeczkę oldschoolowo. Jedni powiedzą, że to jest lipa i fatalnie, drugi powie-, drudzy powiedzą, że telefon wygląda nietuzinkowo i oryginalnie. Ja mówiąc szczerze, zaliczam się raczej do tej drugiej grupy, to znaczy mi te ramki zupełnie nie przeszkadzają, a wprost przeciwnie, fajnie, że ten telefon w jakiś sposób tam się wyróżnia. Ta rameczka na górze przynajmniej ma jakieś swoje uzasadnienie, dlatego że zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać. O, widać. Tutaj, o, raz na jakiś czas jest tutaj dioda powiadomień, która się błyska, w związku z czym jak dostaniecie es em es a, to będziecie o tym wiedzieli. Jak telefon będzie się ładował, to tak samo będzie to zasygnalizowane, także to jest rzecz, której dawno nie widziałem. Natomiast ekran, o ekranie za chwileczkę jeszcze powiem, ale ekran jest OLEDowy, no a nie ma żadnych always on display, żadnych informacji wyświetlanym na, wyświetlanych na ekranie i to jest moim zdaniem jednak wada tego telefonu. Jedziemy tutaj na bok, a z boku mamy czytnik linii papilarnych i regulację głośności. No i tak, czytnik linii papilarnych jest szybki, jest zawsze aktywny, czyli wystarczy przytknąć lekko palec do niego.
I telefon nam się wybudza. Natomiast jakbyście chcieli odblokować telefon twarzą, to niestety musicie kupić inny telefon, bo tutaj takiej opcji producent nie przewidział. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Ja lubię, jak się telefon da odblokować twarzą, a tutaj takiej możliwości nie ma. Szkoda. Co tutaj dalej mamy? Dalej tutaj mamy wejście mini jack na słuchawki, no i to jest ok. Z tej strony mamy tackę i to jest też fajne, ja nie będę w tym momencie otwierał tej tacki, natomiast tacka jest, tak jak to w Sony bywa, jedyna w swoim rodzaju, to znaczy ją tutaj kciukiem można nawet paznokciem podważyć. No i jak wyjmiecie tą tackę, ona jest hybrydowa, czyli można tutaj mieć kartę pamięci albo dwie karty SIM, no to oczywiście telefon nam się zrestartuje. To jest takie coś, co mnie zawsze w Sony wkurzało i to się nic nie zmieniło. Na dole mamy U S B typu C. Przód i tył to jest Gorilla Glass, natomiast ta rama jest plastikowa, a nie jest metalowa. No i znowu w tej cenie chciałbym, żeby ona była jednak metalowa, tak mi się wydaje. Tył, tak jak mówiłem, Gorilla Glass. Te obiektywy troszeczkę wystają, ale nie za bardzo. No i generalnie ten tył mi się podoba, jest taki czysty, minimalistyczny albo nudny. To już jak kto woli, tak sobie może ten tył ocenić. Dźwięk w tym telefonie. To jest rzecz przedziwna, bo ja byłem święcie przekonany, że tutaj mamy głośniki stereo grające w proporcjach sześćdziesiąt do czterdziestu. Ja wam zresztą zaraz puszczę jakąś muzykę, to zobaczymy, co wy o tym sądzicie. Brzmi ten telefon tak.
Hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all. Standing tall, feel I break the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it.
No i jak słyszycie, jego ciężko jest przytłumić. Dlaczego? Dlatego, że muzyka inaczej niż w różnych telefonach, znaczy inaczej, w tym telefonie nie ma tutaj po prostu na dolnej krawędzi głośnika, tylko głośnik jest, nie wiem, czy to będzie widać, tutaj, o, ten cały fragment to jest głośnik, w związku z czym on jest bardzo szeroki. No i ten dźwięk naprawdę rozchodzi się bardzo, bardzo szeroko. Ciężko go przytłumić jedną ręką, to jest plus. No i dopiero rzut oka na specyfikację mnie uświadomił, że to jest jednak głośnik mono, a nie głośnik stereo. Inaczej byłbym gadał głupoty, że to jest głośnik stereo. Ale nie, on jest mono, no i on jest nie najgorszej jakości, on mógłby być głębszy, ale nie będę na niego narzekał, zwłaszcza jak na głośnik mono. Natomiast no, zaleta taka, że jest tutaj wejście mini jack na słuchawki, tak jak już mówiłem. Natomiast jak podłączymy sobie tutaj słuchawki, to telefon sam z siebie gra dobrze, natomiast Sony zawsze przyzwyczaiło mnie, że ma mnóstwo jakichś equalizerów, ustawień i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nie mamy nic, mamy tylko jeden jakiś prosty, jakieś proste ustawienie, wzmocnienie dźwięku i to też tylko i wyłącznie aktywne na słuchawkach Na kabelku, na, kabel, na słuchawkach bezprzewodowych nie. Więc no, kiedyś te telefony Sony potrafiły z dźwiękiem zrobić więcej. Co jeszcze? Telefon jest lekki, sto pięćdziesiąt jeden gram i duża, duża zaleta, jeżeli komuś oczywiście na tym zależy, to jest to, że w tej klasie, klasie średniej to się nie spotyka często. Ten telefon spełnia normy I P sześćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt osiem, czyli jest wodo- i pyłoodporny, czyli śmiało możecie się iść z nim kąpać i jak wam wpadnie do wanny albo pod prysznicem możecie odbierać telefon, to się nic nie stanie. No więc w tej cenie jest to zaleta. Dobra, jeszcze jedna rzecz szybciutko, ekran, bo ekran, sami przyznacie, w smartfonie ważna rzecz, jak nie jedna z ważniejszych, jak nie najważniejsza. sześć cali przekątna, to już mówiłem, proporcje dwadzieścia jeden do dziewięciu i to jest ekran wykonany w technologii O L E D. Za co plus. Wolę O L E D niż I P S-y, natomiast to jest pierwszy O L E D od dawna, który jak dla mnie jest za ciemny. Autentycznie jak wychodziłem na dwór, to pomimo tego, że miałem tutaj maksymalnie, znaczy tu jest automatycznie dobierana jasność, ona jest dobrze dobierana w sensie, że ten telefon podbija ją i przyciemnia szybko i sprawnie, natomiast no, nawet w tych automat-, nawet w tym największym, nawet w tej największej jasności, w pełnym słońcu dla mnie jest e, za ciemno. No i to taka jest no, niemiła niespodzianka. Ja później sprawdziłem gdzieś w jakichś specyfikacjach, w jakichś tabelkach, no i rzeczywiście wyszło mi na to, znaczy nie mi, ale tak jak zobaczyłem, no to ten ekran w tym Sony jest jednym z najciemniejszych ekranów O L E D-owych na rynku. No i to niestety widać, także za to no, ciężko mi tutaj pochwalić ten telefon, pomimo tego, że ma panel O L E D-owy. Teraz tak, przechodzimy do specyfikacji, czyli co jest pod maską. Pod maską mamy Snapa sześćset sześćdziesiąt pięć, cztery gigabajty ramu i sto dwadzieścia osiem pamięci wbudowanej. No i znów, z jednej strony fajnie, że Snap, są tacy, którzy wolą Snapy od Mediateków, natomiast za tysiąc osiemset, no to ja już bym chciał, żeby tutaj był Snap z siódemeczką z przodu, natomiast Snapy z szósteczką są zarezerwowane dla urządzeń w przedziale, no tak tysiąc, tysiąc sto złotych, tak, może ciutkę więcej, natomiast tysiąc osiemset, no to już zdecydowanie siódemeczka z przodu by mi się przydała. Jak ten telefon działa? Nie jest demonem prędkości, natomiast nie jest też jakoś strasznie wolny. No wszystko tutaj jest przez to, że tu jest proste oprogramowanie, znaczy Sony dobrze optymalizuje swoją nakładkę, która jest w zasadzie taka jak czysty Android. Kilka dodatków jest tutaj, kilka jakichś programów, które można wyrzucić bez żadnego problemu, bo one nie są nam do niczego potrzebne. No i generalnie ten telefon wczytuje strony w miarę szybko.
Pod względem takim użytkowym specjalnie bym na niego nie narzekał. Natomiast, tak jak mówię, no, chciałbym za tą cenę mieć już e, snapa z siódemką z przodu. Jeszcze mogę pokazać Antutu Benchmark, bo robiłem. O, sto dwadzieścia siedem tysięcy punktów, no więc nawet w tych cyferkach szału jakiegoś specjalnego nie ma. Natomiast tak, w pamięci telefon przytrzyma nam pięć sześć zakładek bez przeładowywania. To nie jest źle jak na te cztery gigabajty ramu. Jest moduł N F C, w związku z czym płacimy nim zbliżeniowo bez najmniejszego problemu. G P S działa doskonale, jakość rozmów telefonicznych tak samo jest bardzo dobra. Oprogramowanie to, tak jak już mówiłem, czysty Android dziesięć z kilkoma aplikacjami od Sony. Fajne gesty, czyli tutaj kciukiem sobie ściągacie beleczkę z powiadomieniami. No tak jak w czystym Androidzie to wszystko e, wygląda. E, Miłym dodatkiem jest taki boczny sensor, tak to się nazywa tutaj, o. Jak sobie klikniecie dwa razy, to tutaj macie osiem ostatnio używanych aplikacji, albo możecie sobie przypisać te aplikacje, które chcecie. Tutaj mamy o, latarkę i tutaj mamy różne tryby. Natomiast jak na przykład sobie przejedziemy tym sensorem do góry, to można sobie tak ustawić, żeby było dzielenie ekranu. Na tak dużym ekranie to dzielenie ma sens, czyli wybieramy sobie jedną rzecz, wybieramy sobie drugą rzecz i już mamy podzielony telefon. No więc ta beleczka boczna jest naprawdę użyteczna. Tak jak mówię, w prosty sposób dwa razy pukacie. Pozdrawiam Michała, który nie mógł wcelować. Ja mogę. No dobra, to dotarliśmy do miejsca, w którym niestety najbardziej się rozczarowałem, a no nie powiem, że ostrzyłem sobie zęby, ale liczyłem najzwyczajniej w świecie na więcej, czyli dotarliśmy do zdjęć. Tutaj mamy trzy oczka z tyłu i to jest główny obiektyw dwanaście megapikseli, światło dwa zero, czyli ciemne światło, tak? Dawno nie pamiętam, żeby jakiś e, telefon w głównym obiektywie miał dwa, zawsze jest jeden siedem, jeden osiem, jeden dziewięć. Drugi obiektyw tele dwa cztery, osiem megapikseli i osiem megapikseli. Przepraszam. Już jestem, przepraszam, pani chciała mnie przekonać do bezpiecznych wczasów w Polsce. No to mnie nie trzeba przekonywać. Ja jestem przekonany. Jasne, że bezpieczne wczasy w Polsce są. Mam nadzieję, że na jakiekolwiek, chociażby nadto zegrze uskładam w tym sezonie. Jeszcze raz, dwanaście główny, osiem tele i osiem szeroki kąt sto dwadzieścia stopni, a z przodu osiem megapikseli. E Jak wygląda może aplikacja, pokażę, no bo ona jest troszeczkę inna niż gdzie indziej, w innych telefonach.
Tutaj mamy tryby. Tych trybów nie mamy za dużo, ale troszkę mamy. Tryb nocny, Google, zwolnione tempo, jest tryb ręczny, autoportret i różne efekty. Co jest dziwnego w tym telefonie? Dziwne jest to, że jak włączymy sobie tryb ręczny, to tutaj mamy tryb H D R. Jak widzicie. Natomiast jak stąd wyjdziemy, jak będziemy sobie chcieli strzelić zdjęcie w automacie, no to już tego trybu H D R nie ma. I mówiąc szczerze, moje główne zastrzeżenie do tego aparatu jest takie, że właśnie nie ma trybu H D R, albo ten tryb się jakoś słabo uaktywnia i po prostu zdjęcia są ciemne. Najzwyczajniej w świecie zdjęcia są ciemne. Ten telefon ciężko wybiera pomiędzy zdjęciem jasnym a ciemnym i albo, gdzież ja tutaj mam, no zobaczcie, albo robi to tak, pokazując, że jest pod światło, albo robi to tak, przepalając niebo, jak mu pomożemy palcem. No, szału nie ma. W zasadzie każde zdjęcie, które później w galerii sobie oglądam, a nie ma już aplikacji zdjęcia, to szkoda, musimy sobie wszystko to przeglądać w galerii zdjęcia, to później każde zdjęcie, jak sobie przeglądam, o, wyskakuje mu popraw oświetlenie. No i mogę sobie poprawić to oświetlenie i ten telefon, znaczy ten, to zdjęcie wtedy jest, e, dostaje lepszych barw, tak? Tutaj. Proszę bardzo, popraw oświetlenie. No, każde zdjęcie jest przyciemne. Zdjęcia nocne, bo jest tryb nocny, no to tutaj już nie jest jakoś tak źle. To jest zdjęcie nocne, znaczy w trybie nocnym to bez, no to jak widzicie się dzieje. Natomiast znowu, jeżeli chciałbym zrobić zdjęcia nocne zwykłe, ze zwykłego i z szerokiego kąta, to zobaczcie, to jest nocne ze zwykłego obiektywu głównego, no to jest ok. Natomiast zdjęcie z szerokiego kąta jest znowu żółte. Balans bieli tutaj leży i kwiczy, czyli tradycyjna jajeczni-, jajecznica. To tak, to tak. No więc coś tutaj jest nie tak w tym telefonie. E, filmy nagramy w cztery K, Full H D. Natomiast być może to jest wada mojego egzemplarza, ale jest problem z głosem. Ja tutaj nic nie słyszę. E, ten telefon nie zbiera mi głosu, więc no, powiedzmy, że mam nadzieję, że to jest tak, że po prostu ten telefon jest e, pod tym względem upośledzony.
Okej, a to jeszcze ja. Szybciutko, przednia kamera. Nie za bardzo jest o czym mówić, więc za dużo nie mówię.
Tryb portretowy, bo to tak samo jest śmieszne, oczywiście jest, natomiast jakbyście chcieli sobie zrobić jakieś zdjęcie w trybie portretowym, zaraz może to nie tutaj, to raczej pożegnajcie się z uszami i takimi tam, bo ich nie będziecie mieli. Widzicie, to wszystko tak rozmywa strasznie tło, że no tutaj kawałek koło ucha tam gdzieś jest z tyłu, tutaj pojechało mi po włosach, a tutaj nie. Tutaj poleciało mi po uchu. No, Co tu tutaj dużo mówić? No po prostu zdjęcia z tego telefonu nie są najlepszymi zdjęciami na świecie, filmy tak samo. Myślałem, że będzie lepiej. Co nam jeszcze zostało? Bateria. trzy tysiące sześćset miliamperogodzin, w związku z czym to jest e, mało jak na dzisiejsze standardy, ale dużo jak na standardy Sony, bo tam zawsze baterie miały około trzy tysiące miliamperogodzin, trzy tysiące sześćset to już jest bliżej czterech niż trzech. I Sony zawsze doskonale optymalizowało te telefony, tutaj jest tak samo. Ten telefon wytrzymywał mi jakieś dwa dni, dwa i pół dnia. Już pokazuję, bo ostatnio dostałem po uszach, że źle mówię, ile, ile ten telefon działa na baterii, to ja po prostu wszystko jak na spowiedzi. W tym momencie ten telefon działa mi dwie godziny czterdzieści trzy minuty, a ładowałem go czterdzieści pięć godzin temu, czyli dwa dni temu. O. I jeszcze mi czterdzieści jeden procent telefon szacuje. No czyli to oczywiście wszystko zależy, teraz już powiem po swojemu, wszystko zależy, jak kto tego telefonu używa i do czego, ale moim zdaniem półtora, dwa dni, a nawet trzy dni ten telefon wytrzyma. O! I to by było na tyle, co ja sobie sądzę o tym telefonie. Sądzę sobie, że ten telefon jest źle wyceniony. To nie jest zły telefon i gdyby on kosztował tysiąc do tysiąc sto złotych, to te wszystkie minusy, o których mówiłem, nie byłyby takimi dużymi minusami, chociaż jednak zdjęcia byłyby cały czas minusem, to znaczy telefony za tysiaka potrafią zrobić lepsze zdjęcia niż ten telefon za tysiąc osiemset. Natomiast za tysiąc osiemset, no to już można kupić mnóstwo telefonów, które oferują nam dużo, dużo więcej. O, i to by było na tyle mojego nudzenia. Mam nadzieję, że ktoś dowiedział się czegoś ciekawego i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!